W dzisiejszym filmie chciałabym Ci pokazać, jak zrobić makijaż dla zabieganej mamy. Zrobimy go dosłownie w kilka minut i wykorzystamy tylko 7 kosmetyków. Zaczynam od nałożenia kremu CC, czyli krem koloryzujący. Pięknie wyrówna koloryt skóry, jest lekki, niewyczuwalny i również nawilża naszą skórę. Wkładam przy pomocy pędzelka, według mnie jest wtedy szybciej, ładniej wygląda makijaż i dłużej się trzyma, natomiast jeżeli nie masz takiego pędzelka, to możesz również go śmiało aplikować dłońmi. Odrobina tego kremu i momentalnie buźka wygląda zdrowo i na wypoczętą, natomiast jeszcze bardziej w tym pomoże tak zwany sen w butelce, czyli korektor pod oczy, który ma łososiowy kolor neutralizujący zasinienia. Wklepuję go tym samym pędzelkiem w okolice wokół oczu. Skupię się dzisiaj na dwóch produktach do konturowania. Mam tutaj na myśli róż z drobinkami oraz bronzer, który jest matowy. Nałożę je na policzki, ale nie tylko. Najpierw zaczynam właśnie od policzków. Odrobinka bronzera nakładam tutaj, zaczynając od ucha, delikatnie kierując się w kierunku środka twarzy, unosząc policzek, a później odrobinka różu nad bronzer, żeby właśnie dodać takiej dziewczęcości, wypoczętego looku. Cały trik polega na tym, że nakładam sobie ten sam róż na centralną część mojej powieki. W zależności od tego, jak intensywny chcesz efekt, tyle sobie możesz nałożyć. Ja zrobiłam to troszeczkę mocniej, żeby było widoczne na całą powiekę, a później tym samym pędzelkiem bronzer delikatnie tylko nad załamanie. Jest to ekspresowe, szybkie, ultra proste i wystarczy mieć tak naprawdę tylko 7 produktów do makijażu, żeby stworzyć cudowny nawet makijaż łącznie z makijażem powieki. Trik się sprawdzi również, jeżeli masz opadającą powiekę. Momentalnie ją otworzę optycznie i przepięknie te kolory podkreślają tęczówkę oka. Henna w butelce, czyli tusz do brwi, no nie może go zabraknąć. To jest rama naszej twarzy i jest to najszybszy makijaż brwi, jaki może być, dlatego że ten tusz ma malutką szczoteczkę, wystarczy, że kilka ruchów wykonamy, wyczeszemy i jest makijaż. Nie obędzie się bez dobrego tuszu. Po użyciu tego tuszu nie będziesz musiała się martwić, czy coś Ci się odbiło w ciągu dnia, czy coś się osypało. Pięknie pogrubia, wydłuża już przy jednej warstwie, zobacz. Ale tak naprawdę właśnie cenię go też za właściwości, on korzystnie wpływa na regenerację naszych rzęs. I coś, co nie wymaga nawet użycia lusterka, to jest właśnie błyszczyk. Nałożysz go dosłownie wszędzie, bez lusterka.
A przy okazji nawilżysz swoje usta. I tak, to jest moja propozycja makijażu dla zabieganej mamy. Wykorzystałam tylko 7 kosmetyków. 7 kosmetyków, którą uważam, że każda kobieta powinna mieć w swojej kosmetyczce. Jeżeli masz problem z doborem jakiegoś kosmetyku, chciałabyś porady, jeżeli chodzi o pielęgnację skóry czy makijaż, to napisz do mnie. Ja zajmuję się profesjonalnym doborem kosmetyków do rodzaju skóry. Możesz też u mnie zakupić kosmetyki, które dzisiaj pokazałam na filmie. Koniecznie zostaw łapkę w górę i udostępnij ten film u siebie.